Dzień dobry. Dzisiaj będzie poradnik, jakie mody i jak zainstalować mody oraz jakie mody są najbardziej przydatne, jeśli chodzi o Farming Simulator 19. Będzie to poradnik dotyczący właśnie FS19, ponieważ moim zdaniem FS19 jest jedną z najlepszych wersji Farminga, a wiem, że dużo ludzi aktualnie jeszcze gra w Farminga i niektórym może się to przydać. Oczywiście te mody, które dzisiaj zaprezentuję, będą też możliwe, znaczy pewnie też się pojawiają w najnowszych wersjach, ale dzisiaj takie tylko przypomnienie, jak zainstalować, jak pobrać i włożyć, no jak zainstalować mody do Farming Simulator 19. Oczywiście pamiętajmy o tym, że są dwa typy pobrania. Przez farm jest pierwszy typ, to jest przez przeglądarkę, przez przeglądarkę myślę, że jest to jeden z dłuższych metod, ale bardziej opłacalnych, ponieważ jak wiemy, no dobra, zacznijmy od tego. Dzisiaj wam pokażę, jak skupić się na tej metodzie pierwszej, czyli jak pobrać poprzez przeglądarkę. Więc tak, wchodzimy sobie w przeglądarkę. Oczywiście farminga możemy mieć włączonego, to tam nie przeszkadza. Już tutaj będziemy, wchodzimy, muszę wszystko zamknąć. Dobra, mi się tam będzie to ładować trochę długo, więc mam sobie internet dzisiaj, więc tak to bywa. No i wpisujemy sobie, co chcemy. Możemy to wpisać losowo, na przykład dajmy na to Bizon, o tu, Bizon z kabiną FS19, zamiast pisać Farming Simulator, to w skrócie można napisać FS19. Dobra. Okej. Wyświetliły nam się teraz linki. Oczywiście też jest tak, jakieś tam filmiczki, ale nie teraz na to patrzmy. Skupmy się na czym pobieramy. Mamy jeden typ, czyli mamy ModHub. ModHub jest to główna strona Farminga Simulator 19. Jest ona zrobiona poprzez twórców gry. Ale też oczywiście LS Portal, nie wiem akurat kto go wynalazł, ale ja osobiście zalecam LS Portal, bo tam jest więcej rzeczy niż Więcej modów niż na ModHubie, ponieważ na ModHubie są głównie rzeczy stworzone poprzez twórców, a oczywiście są też przez graczy, ale nie wiem, jak to tam jest. Ale na LS Portal jest dużo takich rzeczy właśnie stworzonych przez graczy, dlatego tam jest po prostu więcej modów i fajniejsze. Wchodzimy sobie właśnie w takiego FS Bison, no na przykład, nie? Wchodzimy sobie, musimy mieć LS Portal, to jest ważne, bo to jest jedna z lepszych stronek. I przekieruje nas do takiej stronki. Tutaj oczywiście mamy farmingi różne. Tutaj możemy sobie wybrać na przykład, jakiego moda chcemy. Tutaj mamy właśnie naszego bizona, którego chcemy pobrać. Tutaj mamy oczywiście zdjęcia. Przepraszam za mój katar, ale jestem jeszcze chory. Jeszcze jestem świeżo po chorobie. Tu tak, schodzimy sobie na dół i będziemy mieli pobierz Bizon Super Z056, czyli tego bizona, którego chcemy sobie pobrać. Przekieruje nas do lsportal.eu, download FS. No, przekieruje nas tutaj. Pamiętajcie, że od razu będę odpowiadał na komentarze, które na pewno się pojawią pod filmikiem, że wykieruje mnie gdzieś, na przykład taki teraz przykład dam, wykieruje mnie do jakiejś innej stronki, będą mi się wyświetlały reklamy. Oczywiście jest to normalne, że wyświetlą wam się reklamy, dlatego pamiętajcie, aby nie przechodzić do innych. Jeśli mamy tutaj pierwszą zakładkę, to jest ten Bizon i przekieruję was tutaj, żeby zostać na tym drugim. Nie przechodzimy nigdzie na trzecią czy czwartą, tylko zostajemy właśnie tu. Klikamy sobie create download link, download link, link. I właśnie jak mówiłem, przekieruje nas do reklamy. Tą reklamę sobie zamykamy, bo to jest niepotrzebne. Skupiamy się na drugiej zakładce. Czekamy, aż nam się zrobi link. I teraz link jest gotowy do pobrania. To on nas automatycznie przekieruje, bo pamiętajcie, że będziemy dalej w tej drugiej zakładce i przekieruje was po prostu dalej. I teraz będziemy mogli sobie zejść na dół. Tylko jeszcze mi się tutaj nie załadowała cała strona. No, bo jak mówiłem, przekieruje nas znowu na reklamę. Teraz będzie World of Tanks. Schodzimy sobie na dół. Może sobie tu. O, schodzimy sobie na dół. I tutaj jak mamy to start, download, czyli trzeba startować pobieranie. Zaczyna nam się teraz to pobierać. Ja już mam to pobrane, dlatego pokażę wam, jak już się wam pobierze, to po prostu, jeśli wam się to pobierze, przenosimy sobie ten link na pulpit Przenosimy sobie na pulpit. Ja już mam go na pulpicie, nie wiem, czy mi się teraz przypadkiem nie podwoił, bo już mamy tego bizona na pulpicie. Dobra. Nie, nie chcę. Dobra. Już mamy tego bizona na pulpicie. Teraz wchodzimy sobie w eksplorator plików, czyli w foldery. Przechodzimy sobie w zakładkę dokumenty, My Games, Games, Farming Simulator 2019 i klikamy zakładkę folder mods. My tutaj mamy swoje mody, które aktualnie mamy pobrane. Tu ja mam właśnie pobrane i przenosimy sobie mod do tego folderu. Zamykamy sobie folder, przechodzimy sobie do Farming Simulator 19 i mod mamy już praktycznie pobrany. On nam się tutaj pojawi gdzieś tu się pojawi, ale nie wiem, gdzie on jest teraz aktualnie, nie chcę mi się go szukać. Nie wiem, gdzie on tu jest. Ale uwierzcie, że on się tutaj znajduje. Gdzieś tu jest, nie wiem, gdzie on jest. Najlepiej sobie oznacz wszystko i teraz znowu zaznacz wszystko, aby było można. Klikamy start i mod już będzie aktualnie na miejscu. Jeśli jednakże mod nie znajdzie się w Farmingu Simulator 19, 2019, wystarczy zresetować farminga i powinien się on tam znaleźć. Ja kiedyś miałem błąd, w którym nie mogłem tego, nie mogłem, jakby wciągałem sobie te mody do tej zakładki mods. Po prostu mi się to jakby normalnie w świecie po prostu te mody mi się nie wczytywały. Jest tu jeden z błędów, ja je sobie naprawiłem, już nie pamiętam dokładnie jak, ale warto, jeśli mamy taki problem, zaczerpnąć trochę z YouTube'a, poszukać jakiegoś poradnika, to zawsze nam coś pomoże. Jeśli podobał Ci się filmik, zostaw łapeczkę w górę. Życzę Wam miłego dnia, moi drodzy.